W drugim na zmianę profilu produkcji.
Dzień dobry, witam Państwa, Adrian Borecki. I teraz zaczynamy, niestety przerywamy, musimy przerwać Agrobiznes. Rozpoczynamy specjalne wydanie wiadomości. Wiadomości, które będą nadawać do samego końca, dokładnie o godzinie 11:18. Z niewiadomych nam przyczyn został wyłączony sygnał TVP Info. Wiadomości miały rozpocząć się również punktualnie o godzinie 12. Również nie rozpoczęły się normalnie. No, tego jeszcze w polskiej historii nie było. Zostały po prostu chyba przejęte polskie media.